Dzień dobry, kochani. Mamy 6 listopada i tak jak obiecałam na Peaceful Mind Academy zaczynamy pierwszy taki nasz wspólny projekt 18-dniowy od 6 do 23 listopada w dni robocze, od poniedziałku do piątku. Celebrujemy wdzięczność. I to jest taki bardzo wdzięczny temat. Nigdy go dosyć, mimo wszystko i mimo tego, że bardzo dużo już zostało na ten temat powiedziane. To nie sądzę, że wszystko. I zobaczymy, co jeszcze w tym obszarze możemy dla siebie zrobić, jak poszerzyć nasz dostęp do wdzięczności, jak poszerzyć naszą świadomość w tym temacie. I od dzisiaj do tego 23 listopada będą się pokazywały w naszej przestrzeni Peaceful Mind na Patreon różnego rodzaju, powiedziałabym, moje zaczepki do Was, moje pytania, ale też różne teksty, live'y też będą krótkie filmiki. Będzie bardzo aktywnie w temacie wdzięczności i proszę Was o aktywność, proszę Cię osobiście, ta, która to oglądasz, ten, który to oglądasz, o aktywność, o komentowanie, o podzielenie się z nami, ale też to jest ważne, bo dzieląc się z nami nazywasz i dzielisz się sama ze sobą, więc może to jest taki niezwykły też wymiar tego. I mam tutaj kilka przygotowanych i cytatów na dzisiaj, ale będziemy powoli je sobie wprowadzać. Dzisiaj dzień pierwszy, więc może generalnie kilka słów, czym jest wdzięczność. Czym jest wdzięczność i jak ją w ogóle zacząć dostrzegać? Jak znaleźć w ogóle powody do wdzięczności i tak dalej. Więc wdzięczność, im częściej oczywiście ją wyrażamy, tym staje się to bardziej oczywiste dla nas. I im częściej ją wyrażamy, tym więcej mamy powodów do wyrażania wdzięczności. Ja zawsze mówię o tym, że nie można nic na siłę, że nie można zrobić tak, że na siłę pisać kalendarza wdzięczności. Niektórzy takie mają sposoby, dla niektórych może to działać, ale według moich spostrzeżeń wdzięczność jest wynikiem rozwoju osobistego. I to jest właśnie to, to nie jest skutek, tylko czy nie jest przyczyną rozwoju osobistego, ale jest rezultatem tego rozwoju.
I zastanów się nad tym właśnie, co przed chwilą ja powiedziałam, jak to jest. Czy to nie jest tak, że w pewnym momencie zaczęłaś inaczej postrzegać świat, zaczęłaś się rozwijać, mieć większy dostęp do swojej świadomości i wtedy pojawiła się wdzięczność za to. I wtedy właśnie się pojawiła wdzięczność, a nie odwrotnie, zaczęłaś coś na siłę pisać i pojawiła się wdzięczność wtedy. Więc to jest do rozważenia. Napisz w komentarzu, co sądzisz. Bardzo szanuję wszelkie opinie, wszelkie takie dzielenie się właśnie z poziomu własnych doświadczeń. Bardzo serdecznie do tego zapraszam. Więc w ogóle wdzięczność to jest, ja bym powiedziała tak, nie lubię w ogóle definicji, ja lubię przekazywać to, co czuję i to jak to widzę, więc dla mnie wdzięczność to jest właśnie ta umiejętność dostrzegania dobrych rzeczy w życiu, lepszych niż dobre. W ogóle robienia z rzeczy w życiu takich, powiedzmy, że niektórzy powiedzieliby, że to są błahe, małe rzeczy, właśnie robienia z tych rzeczy celebrację i zauważenia ich. Przede wszystkim po prostu zwrócenia na to uwagę, że nie wiem, obudziłam się, tak, że mogłam sobie zrobić dobry napój na śniadanie, czy zrobić w ogóle dobre śniadanie, pocelebrować to śniadanie. Pragnę zwrócić również uwagę i będę na to zwracała uwagę, że wdzięczność, oczywiście, że ona bardzo łatwo się pojawia wtedy, kiedy spotyka nas coś dobrego. Tak? Jestem wdzięczna za coś, jestem wdzięczna, że zdałam egzamin, że mam fajnych ludzi wokół, że odniosłam sukces. Więc generalnie jest to wtedy taka energia, która bym powiedziała, że jest lekka. Ale co w przypadku, kiedy coś się dzieje tak zwanego niedobrego, tak zwanego, można powiedzieć też niewdzięcznego w moim życiu? Co wtedy? Wtedy czy jestem w stanie zauważyć coś? I powiem też tak z własnego doświadczenia, że wtedy, kiedy to się dzieje, trudno być za to wdzięcznym. Ja bym powiedziała, że to jest wręcz niemożliwe. Jeżeli ktoś to robi na siłę, nie wiem, w ekstremalnych przypadkach, tracąc ukochaną osobę, jest za to wdzięczny. Czy po prostu jest wdzięczny, że się noga poślizgnęła, czy że ktoś go okradł. Trudno być za to wdzięcznym i nie zmuszajcie się, nie zmuszaj się na siłę, żeby być wdzięczną w takich sytuacjach. To nie o to chodzi. Wdzięczność jest gdzie indziej, bo w tym momencie tej niesprawiedliwości, tej, którą mamy w sobie właściwie, tego żalu, smutku, wykrzesywanie wdzięczności jest bardzo trudne. Wręcz niemożliwe.
Powiedziałabym, że do wdzięczności mamy dostęp potem. Dziękuję za to wydarzenie, którego wtedy doświadczyłam, doświadczyłem, bo dzisiaj dzięki temu być może jestem dobrym człowiekiem, ale nie dzięki temu może wydarzeniu, nie dzięki temu, bo zauważ też, że różnym rzeczom się wydarza, różnym osobom wydarzają się różne rzeczy, różne wydarzenia, natomiast nie każdy robi z nimi to samo. I można być wdzięcznym nie za to wydarzenie, którego doświadczyłam i które było trudne, tylko za to, co ja z tym zrobiłam. Co ja z tym zrobiłam? Jak na to teraz patrzę, jak to przerobiłam, czego się nauczyłam wtedy. Więc to w tym wymiarze, z tej perspektywy bardzo zachęcam, żeby na to spojrzeć. W ogóle mamy bardzo dużo badań na temat wdzięczności. To jest niepodważalne właściwie, że wyrażanie wdzięczności pozwala, dzięki temu, że pozwala się skupić na tych pozytywnych stronach życia i ma po prostu ogromny wpływ na samoocenę, na poczucie własnej wartości, pomaga radzić sobie ze stresem, absolutnie, i trudnymi doświadczeniami, wydarzeniami, które też w przyszłości mogą mieć miejsce. Wyrażanie wdzięczności też wzmacnia empatię wobec drugiego człowieka, umiejętność słuchania. Wyrażanie wdzięczności to jest po prostu krok do szczęścia, do szczęśliwego życia, do szczęśliwego bywania. Też bardzo często podkreślam to, że bycie a bywanie to nie jest to samo, tak, że nie ma czegoś stałego. W ogóle nic nie ma stałego w naszym życiu oprócz zmiany. Więc na to też zwróćcie uwagę, czy jak gdyby wdzięczność bywa w naszym życiu. Czy jest? Nie zawsze ona jest. Jak gdyby wyzwólmy się, trzeba się wyzwolić z tego poczucia, że ja cały czas muszę być szczęśliwa, ja cały czas, bo jeżeli nie jestem, to jest coś ze mną nie tak. Wyzwól się z tego poczucia. Tak samo wyzwól się z poczucia, że odczuwasz wdzięczność non-stop. Nie ma czegoś takiego. Można bywać, bywanie. Tak jak powiedziałam, nasza Wisława Szymborska, życie bywa znośne. Uwielbiam to powiedzenie, życie bywa znośne. Jak ona się ładnie odseparowała od tego, Że życie jest piękne, życie bywa piękne, oczywiście, że tak, ale jak pojawiają się trudne chwile, to to nie umniejsza tego właśnie, tego piękna. I za to jestem wdzięczna jej Wisławie Szymborskiej, że to powiedziała. Powiedziała taką prawdę, oczywistą oczywistość. W ogóle jeśli chodzi o wdzięczność, to myślę, że wdzięczność to jest też taka otwartość na przyjmowanie. Wdzięczność to jest otwartość na, teraz takie słowo mi przyszło, na doświadczanie, na otrzymywanie i na obfitość. Właśnie tego słowa szukałam. Na obfitość w moim życiu. Bo jeżeli jestem na to otwarta, na tą wdzięczność, to mam większą siłę życia, mam większą witalność, obecność. Po prostu jestem tutaj i cieszę się tym. Cieszę się, że tutaj jestem w tym pokoju, że za oknem świeci piękne słońce, że w ogóle zauważam te rzeczy tu i teraz w najbliższym moim otoczeniu. Więc zwróć na to uwagę, czy po prostu, czy ta wdzięczność jest w tobie obecna, czy się blokujesz na tą obecność wdzięczności, czy masz w ogóle poczucie niezasługiwania na to, nawet na to, żeby być wdzięczną za coś. Czy może masz tendencję wpadania w taką pułapkę strumienia smutku, strumienia użalania się, więc zauważ to, czy popadasz w tę pułapkę, bo nie zauważamy często tego, co otrzymujemy. I wtedy, kiedy nie zauważamy tego, co otrzymujemy, nie jesteśmy w stanie otrzymywać. Nie otrzymujesz tego, co chcesz. I nakręca się koło nieotrzymywania, użalania, nieotrzymywania, użalania, otrzymywania mniej. Wtedy, kiedy otworzysz się na to, będziesz wdzięczna za cokolwiek, będziesz miała tego więcej, będziesz też doświadczał więcej tych rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To jest jak gdyby oczywiste. Więc jeżeli przyjmujesz, dostajesz. Jeśli odrzucasz, to słowami nie, to nie dla mnie, to ja w to nie wierzę, to jest byle co, to jest nieprawda, to po prostu nie masz tego. Więc tak na dzisiaj może jeszcze tylko cytaty, które zaraz tutaj sobie znajdę, żeby zostawić Was tutaj z jakimś fajnym cytatem. Na przykład taki cytat Steve Maraboli. Jeśli chcesz znaleźć szczęście, znajdź wdzięczność.
A na przykład też Michael Jefferson powiedział: świat posiada wystarczająco dużo pięknych gór i łąk, widowiskowego nieba i spokojnych jezior. Posiada wystarczająco bujnych lasów, kwiecistych łąk i piaszczystych plaż. Posiada mnóstwo gwiazd oraz obietnicę nowego wschodu i zachodu słońca każdego dnia. To, czego świat potrzebuje więcej, to ludzi, którzy to docenią i będą czerpali z tego przyjemność. Więc to jest takie niesamowicie piękne w tym wszystkim. Bardzo zachęcam Cię do tego, do zastanowienia się nad tym, co dzisiaj wybrzmiało, do podzielenia się swoją refleksją. I do zobaczenia w następnym odcinku Celebracji Wdzięczności.